dziesiątego i jedenastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku tutaj przy hali P G e, rusza kolejna edycja, siedemnasta już Streetball Zgorzelec. Będzie to impreza masowa, którą robimy co roku. E, Kierowana jest do wszystkich mieszkańców miasta Zgorzelec, jak i okolicznych miejscowości. Są nowości także w tej imprezie w tym roku. Pierwszą nowością jest wprowadzenie grupy Mix. Będzie można stworzyć zespół dwie panie i dwóch panów od rocznika dwa tysiące dwa i starsi. Także zapraszamy na rywalizację mieszaną. Zgłoszenia można otrzymywać w restauracji McDonald's, w kasie C S R przy basenie, u wychowawców, u, znaczy u nauczycieli szkół podstawowych, gimnazjalnych i, i liceum, u nauczycieli W F-ów. Pula nagród jest duża, no to dbamy, aby nagrody były bardzo interesujące. Głównymi nagrodami są, jest sprzęt sportowy firmy Spalding. Jak co roku zapraszamy wszystkich mieszkańców Zgorzelca i okolic do tej rywalizacji. Proszę złożyć kartę na basenie C S R-u do trzeciego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Będziemy się tutaj bawili dwa dni, także impreza jest bardzo wesoła. Kto chce pograć w koszykówkę, serdecznie zapraszam w, w imieniu organizatorów. W tej edycji pomagają nam przede wszystkim Urząd Miasta Zgorzelec, Sparkasse Görlitz, pani Grażyna Kociołowicz, firma Citronex, firma Intercar. Następną firmą, która z nami współpracuje od lat, jest Bank Zachodni, restauracja i pizzeria Espresso i Miód Maliny, restauracja Bazylia. Jeśli kogoś nie wymieniłem, z góry przepraszam. Wszystkie informacje i wszystkie logotypy mamy na plakacie promocyjnym.